Cześć, tu norweski z Julką. Dzisiaj będziemy mówić o zaimkach dzierżawczych, czyli mój, twój, jego, nasz i tak dalej. I tematem takim życiowym jest spotkanie z policją i strażą graniczną, także hardcore. Same stresujące <laughs> sytuacje, no ale właśnie przy takich sytuacjach trzeba umieć się wybronić i coś powiedzieć. Przypominam, że w opisie jest link do mojego kursu norweskiego. Oczywiście zapraszam. W ogóle zajrzyj do opisu, tam też jest link do facebookowej strony mojej szkoły językowej. Można się tam ze mną skontaktować na różne sposoby. Zobaczmy, jak to jest z tymi zaimkami dzierżawczymi w języku norweskim. Ciemniejszym kolorem zaznaczyłam te, które odmieniają się w zależności od rodzaju i liczby, a jaśniejszym kolorem te, które się nie odmieniają, więc sprawiają nam na pewno mniej trudności. Czyli jak coś jest jego, to zawsze jest hans, niezależnie od tego, czy to jest wiele rzeczy, czy to jest rodzaj męski, żeński, czy nijaki, to jest po prostu hans. Jak coś jest jej, to jest zawsze hennes, czyli znowu bardzo wygodnie hennes. Jak coś jest wasze, to zawsze deres i jak jest ich, to też zawsze deres. Także to już w ogóle super. Na osiem różnych rzeczy mamy jedno słowo i jest spokój z uczeniem się tego. No ale kiedy mówimy o tym, że coś jest moje, no to jeżeli to jest męskie, na przykład samochód, to jest min. Jeżeli żeńskie, w tym wypadku napisałam butelka, to jest mi. Nie trzeba używać form żeńskich w ogóle, rodzaju żeńskiego, ale jeżeli już zdecydujesz się w jednym zdaniu i zaczniesz, no to już musisz iść za ciosem i jeżeli powiesz flaska, czyli żeński, no to już mi. Potem nijaki et bord to jest mitt. Bordet mitt. I e, liczba mnoga, tutaj mamy kaker, to będzie mine. Tak samo jeżeli chodzi o ty, twoje, czyli twój samochód bilen din, twoja butelka flaska di, e, twój e, stół bordet ditt i twoje ciasta kakene dine. I nasze. Nasz samochód bilen vår, tak jak wiosna niestety, przykro mi. Nasza butelka flaska vår, tutaj się nie odmienia według męskiego, żeńskiego. Nasz stół bordet vårt i nasze ciasta kakene våre. Czyli no tutaj tych mm, trzeba, trzeba się nauczyć tych dwunastu, plus hans, hennes i deres. Deres na całą tą resztę. Także tutaj super. W mowie potocznej mówimy w tej kolejności, czyli bilen min, flaska mi, bordet mitt, kakene mine. Tak mówimy najczęściej, w sensie coś takiego słyszysz zawsze w pracy, Słyszysz to na ulicy, słyszysz to w sklepie, to wszystko będzie w ten sposób. A jeżeli mówimy o takiej bardzo formalnej mowie, gdzieś tam, nie wiem, w kodeksach, w jakichś dokumentach takich prawnych, no to wtedy e, będzie min bil, mitt bord, mine kaker. Także rzadko generalnie tego się używa, w sensie takim, że to nie jest takie codzienne. Ewentualnie czasami możesz użyć tego, kiedy chcesz bardzo zaznaczyć, że coś jest twoje. No to jest jakby taki nonsens, no bo wiadomo, że skoro mówisz, że twoje, to chcesz zaznaczyć, że twoje. Ale tu mówię o takiej sytuacji, kiedy na przykład ktoś do ciebie mówi wyjdź stąd, a ty mówisz nei, det er mitt hus. To jest mój dom. Czyli taki bardzo tutaj, no takie wzmocnienie, nie? A jak tam mówisz sobie, że huset mitt er ganske stort, na przykład mój dom jest dość duży, no to sobie mówisz huset mitt. Tutaj nie ma żadnych takich emocji, takiego potrzeby mocnego zaznaczenia. Ok. Przypominam, że każde zdanie może mieć inne poprawne wersje, może ich być nawet dużo. Jeżeli twój znajomy Norweg ci mówi, że jest, że on mówi inaczej, to na pewno też ma rację. Zapraszam do tłumaczenia zdań. Przypominam, żeby naciskać sobie pauzę po tym, jak powiem zdanie po polsku, bo czasu jest bardzo, bardzo mało. Najlepiej sobie wyłączyć pauzę i spróbować samemu przetłumaczyć. To nie jest mój samochód. Det er ikke bilen min. Det er ikke bilen min. Wszystkie te walizki są nasze. Alle disse koffertene er våre. Alle disse koffertene er våre. Alle, zarówno wszyscy, jak i wszystkie, kiedy są rzeczy, które można policzyć. Mam sto papierosów w moim bagażu. Jeg har hundre sigaretter i bagasjen min. hundre. Wasz tłumacz nie tłumaczy wszystkiego, co mówię. To najlepsze zdjęcie, jakie dałam radę znaleźć, to taka małpka. Czasami patrzę na te różne zdjęcia, które można tam, e, których można użyć i niektóre są takie strasznie nudne, ciągle ludzie w garniturach, takie, takie typowe stock photo i nie chcę ich używać, także staram się, żeby to było coś trochę fajniejszego. Ok. Tolken deres oversetter ikke alt jeg sier. Tolken deres oversetter ikke alt jeg sier. E, sier, nie sier, sier, sier. To jest bardzo istotne. Norwedzy uważają, że samogłoski są istotne. Troszeczkę inaczej niż my Słowianie, gdzie byśmy najchętniej wpakowali sto spółgłosek, a samogłosek jak najmniej. No to Norwedzy jakby trochę przeciwnie, więc sier.
Chcę mój paszport z powrotem. Jeg vil ha passet mitt tilbake. Jeg vil ha passet mitt tilbake. Tutaj passet to jest nijaki, stąd mitt. I ponieważ jest to określony, czyli et, czyli rodzajnik idzie na koniec słowa i kiedy tak się dzieje, to nigdy nie mówimy tego t. Passet. Jeg vil ha passet mitt tilbake. Wszystko, co jest w samochodzie, jest nasze. Alt som er i bilen, er vårt. Alt som er i bilen, er vårt. To jest jego plecak. Det er sekken hans. Det er sekken hans. Parkuję tu, ponieważ to jest mój dom. Jeg parkerer her fordi det er huset mitt. Jeg parkerer her fordi det er huset mitt. Tu jest moje prawo jazdy. Her er førerkortet mitt. Her er førerkortet mitt. Tutaj znowu E T, czyli to jest nijaki, kończy się na E T, ponieważ jest określone już, czyli rodzajnik poszedł na koniec słowa i tego ostatniego T nie mówimy. Førerko-, førerkortet. Førerkortet. I zdanie bonusowe. Wszystkie te pięćset maskotek jest moich. Alle de fem hundre kosedyrene er mine. Alle de fem hundre kosedyrene er mine. Dziękuję bardzo za lajki i subskrypcje. Mówię serio, to nam maksa pomaga. Naprawdę dzięki temu więcej osób może zobaczyć kanał, więcej osób może skorzystać z tych różnych zdań i tak dalej. Także naprawdę bardzo, bardzo dziękuję za lajki i subskrypcje. Trzymajcie się, pa!